Never, never never, never never, never never never, never never, never never, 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 never.
Ciche tony snują się z dali, z dźwięku melodii tłum zaraz się zwali. Przestrzeń wypełnia, rytm pulsuje, muzyka zaczyna, świat w ruchu czaruje. Piątek minął, teraz czas na oddech, miałeś sobotę, ogarnij krąg spojrzeń. Gdy poranek wstaje w blasku, odpocznij teraz, chwilę wytrwaj kilka kasku. Nowy dzień wstaje i szybkością się splata, zerając rozpęd i tchu, zrozumiał dróg, wybierz, którą chcesz, bo każda prowadzi tam, gdzie pragnienie jest. Bieg chwil pełnych czarów bywa rec, z radości falą, gdzie ud ruszamy i trwamy. Z imperium blasku jak król. Tak właśnie było i w tym stylu nie nagrywaj, bo śpiewasz jak koza na pastwisku stojąca. Ale tak naprawdę śpiewaj jazzową awangardą, śpiewaj, aranżuj na nowo tę piosenkę. Bebe, Korimo bie, kori, soskora mona planet, e disco basta gonia, blada wemwend, na prawego skraju świat.
Media pomija ke patrz na svet, peku ten wojc, es por fake. Media pomija ke patrz na svet, peku ten wojc, es por fake.
Taniec w świetle, nasza prawda jest jasna. Każda nota, każda chwila to nowa szansa. Zagubione dusze odnajdują drogę w melodii, serce wyczula się na mądrość dźwięku, gęstości szarości wybieramy nowe. Każda ścieżka prowadzi do naszego świtu. Zamykamy oczy, by widzieć więcej. Ta historia w tych nutach wyśniana na wzgórzach, gdzie pierwotnie wiersze się spisywały, zostały spalone, zostały spalone słońcem w oceanach piekła i ugaszone, do słoika schowane. Zakręcona, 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 tak jak ona, tak jak ona. I pod brzozą wiersze poległy spalone w słoikach. A później to już był kwas siarkowy, bo on zasadniczo powinien tam się nie znaleźć.
Światła błyskają, podłoga tańczy, nasze serca biją w rytmie transu.
Każdy dźwięk to historia, która trwa. Uczymy się siebie, pokazując świat.
Razem zgłębiamy te nieznane tory. Muzyka łączy, a my patrzymy w chmury. Stopy falują w takt neonów blasku. Tak wiele chwil, każde serce pełne z nut.
Tak się życie, nowe szanse w nas. Odkrywając siebie, tworzymy ten czas.
Muzyka prowadzi nas w górę, w niebiosa. Otwartą duszą sięgamy gwiazd. W duszą miasto tętni lat. Czujemy kilka, każdą niesie blask.
Do między zdążamy się w ramionach nocy. Kroki lekkie, zlecone emisje. Wybieramy światło bez większości. Poznajemy siebie w tańcu tej linii. Muzyka nas nosi w wyższe światy. Każda chwila kształtuje nowe życie.
It was 2001, a new dawn shined, 20 souls gathered, dreams intertwined. With banners waving to the forest we steer, through the snow blanket path, hearts without fear. The air would pierce the sky a deep hue, with laughter echoing beneath sky so blue. With each step forward, thoughts we would mold
stories of living in this world of old. Płonie ognisko w lesie, w świat pioska siebie niesie.
A teraz normalnym swym głosem to zaśpiewam. Wczorajszy bonfire płonął <laughs> jak od dawien lat, bo trzeba było go odczarować. A więc stało się, jest pięknie i będzie jeszcze piękniej, jeszcze wspanialej będzie u Pani Bozi. A dziś normalny inny dzień.
Pokazuję więc wam, jak może nie kartony, ale pozostała stopa od sofy, która wczoraj płonęła na ognisku. Dzisiaj postanowiłem ją także spalić, ponieważ no, jakoś tak się stało, że odczepiła się od zabieranej sofy i pozostała w miejscu garażowania, więc dzisiaj ją wrzuciłem do ogniska. No a że ognisko to złożone z kartonów i papieru, no nie paliło się zbyt długo. Noga więc mokra, mokra więc noga. Paliła się i tliła nieznośnie, i tliła nieznośnie. A na końcu szczerniała i schrumknęła się, bo to stopa z przeszłości była, bo to stopa z przeszłości. No, 1,5 minuty. Ale, ale, ale nie chwalę się wcale, bo mogę takim głosem śpiewać i zmieniać tonację jak ogień. Bo ja jestem powietrze, z powietrza biorę bajki, wiatrem byłem, a kim pozostanę? Wiatrem? <laughs> Wicher wieje, sowa się śmieje, uhaha. No nic, zagaszę okruchy wspomnień. Stopa odparowała, jest już nieczynna i o niczym nie świadczy. Na razie. After the millennium, with banners held high, plenty of hearts, we set out to the side. Into the forest where the wild plants throve, shrieking snow, with courage we strove, hiking through the forest, laughter as our guide. Though soaked to the bone, our spirits never died. Hey, the white wonderland, we found our escape. Scouts in the snow, with dreams taking shape. All the paths were laden, tales untold. Each step forward, a new tale to unfold. Under the starlit sky we sang our hymn.
In the heart of the forest, where dreams begin, we walk together, hand in hand, with a flag of hope like a guiding band. Snow kissed our boots as the world stood still in that frosty haven we climbed each hill. With every mile behind us, we found our place, shared stories round the fire with faces aglow. The chill in the air couldn't touch our grace. Under the lofty pines, dreams continued to grow. The stars above were more than just lights. They mapped our journey through these wondrous nights. In whispered secrets, which we carved new trails, with strength of heart and wings in our sails.
So.
Bonjour, привет, digital dreams take flight. Gadgets helping us talk all night. So right, pack up our translation screen. In this world of pixels, we so keen. Ciao, amici, namaste to high-tech tales. And dialects dancing over Wi-Fi trails. All you trace in a little device, turning confusion into something nice. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Nie pytaj mnie o jutro, to za 1000 lat.
Płyniemy białą łódką w niezbadany czas. Poskładam nasze szepty w jeden ciepły krzyk, by już nie uciekły nam, by wysuszyły łzy. Już teraz wiem, że dni są tylko po to, by do ciebie wracać każdą nocą złotą. Nie znam słów, co mają jakiś większy sens. Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty. Już pani dzielny akcji. Ty no mnie na kukuś les duris. Że już się familia mają, baba już krzysi jak
No way we can't do get enough. We tell you it's cold enough. We like a bit of rum. Nothing in this world can keep me away from you. Lights up the night like you do. Star-crossed lovers, like no others, no, no, no. Star-crossed lovers, like no others, no, no.
No. Life goes on. It holds no fear for us. Taking the smooth with the rough. Everything seems familiar. Weightless like a dream. Sometimes I can't even feel. Star-crossed lovers, like no others, no, no, no. Star-crossed lovers, like no others, no, no, no. Star-crossed lovers. Star-crossed lovers. Star-crossed lovers.
Przed ogniskiem ciemność się rozciąga, księżyc wycierał łzę, co ziemię zlękły. Rękopisy spopielone, ich wąż się łączy. Muzyka w sercu budzi wieków. A ty get the guy, done.
Tak właśnie było i w tym stylu nie nagrywaj, bo śpiewasz jak koza na pastwisku stojąca. Ale tak naprawdę śpiewaj jazzową awangardą, śpiewaj, aranżuj na nowo te piosenki, które dzięki. Te piosenki, które dzięki. Nie mów dzięki, weź pałeczkę do ręki, czary mary, wyczarują się dźwięki, czary mary. A kto pamięta piosenkę o dziabągu? Kto widział dziabąga, dziam, bam, dziam, bam, bam. Kto widział dziabąga, ta li, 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 li. A głos mam jak ten wariat udający dziewięciolatka w własnej nocy. Poplutancy w górę ręką i pepeł przeczeptem milionów słów. Oscarowe wertety w pomijach tamtą polu. Germ historia przeszłości coś nam mówi. Polenką drugego ja tu duszę i głały jest. Jeżeli się zda, każdy do każdy płatek płamego powiota jest choro. Tobie, jebnie w tyle pamięci. To nigdy nie przestanie. Nad popielnicą gdy mniej, wiatr nosi słowa spełne lężące. Oscarowe frazy wymie tańczą dalej. Pieśń o wieczności, co myślę kończy. Pod rozwierzchoną przepaścią trzecie szumi, w tańcu języków wiersze się kłębią. Każde słowo wnosi swoje wspomnienia. Rytuał nocy, co znów zaiskrzy.